W archiwach fundacji nie ma ciszy w takim sensie, w jakim rozumieją ją ludzie na zewnątrz, bo nawet gdy nic się nie porusza, a światło jarzeniówek pozostaje niezmienne i płaskie, zawsze unosi się tu coś w rodzaju napięcia, jakby pomieszczenie pamiętało więcej niż powinno i cierpliwie czekało, aż ktoś ponownie sięgnie po rzeczy, które dawno należało zostawić w spokoju. Wracam tu regularnie i za każdym razem mam wrażenie, że archiwum nie tyle mnie rozpoznaje, co rejestruje fakt mojej obecności, zapisując go gdzieś poza kartotekami i numerami referencyjnymi, w miejscu, do którego nie mamy dostępu, choć przecież to my mamy dostęp do wszystkiego innego. Metalowe półki ciągną się w równych rzędach, a na każdej z nich spoczywają przedmioty, które przestały być przedmiotami w zwyczajnym sensie tego słowa, bo stały się zapisem czyjejś decyzji, czyjegoś błędu albo chwili nieuwagi, która wystarczyła, by coś wymknęło się spod kontroli. Tego dnia kaseta leżała na wózku do katalogowania pośród innych nośników oczekujących na weryfikację i z pozoru niczym się nie wyróżniała. Zwykły Betamax w plastikowej obudowie, lekko porysowany jak wiele innych, a jednak przyciągała wzrok w sposób, którego nie potrafiłem zignorować, jakby jej obecność była zbyt wyraźna, zbyt jednoznaczna. Na białej naklejce ktoś nabazgrał grubym flamastrem kilka słów bez troski o estetykę czy poprawność, zostawiając po sobie zapis, który nie tłumaczył niczego, a jednocześnie sugerował zbyt wiele. Ronald Reagan cut up while talking. Literówka była oczywista, niemal banalna. I właśnie dlatego niepokojąca, bo w archiwach fundacji błędy rzadko bywają przypadkowe, a jeszcze bardziej pozostają niepoprawione, jeśli nie niosą ze sobą dodatkowego znaczenia. Nie było numeru referencyjnego, daty ani podpisu osoby odpowiedzialnej za opis, a mimo to kaseta znalazła się dokładnie tam, gdzie powinna, jakby system już wcześniej zdecydował, że prędzej czy później ktoś ją odnajdzie i włączy, niezależnie od tego, czy będzie na to gotowy. Zanim trafiłem do archiwów, wydawało mi się, że najtrudniejsza w tej pracy będzie konfrontacja z samymi anomaliami, z obiektami, które łamią prawa fizyki albo zdrowy rozsądek. Jednak bardzo szybko zrozumiałem, że prawdziwym ciężarem jest codzienność, powtarzalność i świadomość, że to, co tu przechowujemy, nie znika tylko dlatego, że zamykamy drzwi i gasimy światło. Są dni, kiedy przechodzę między regałami niemal automatycznie, skanując etykiety i numery, odhaczając kolejne pozycje w systemie, i są też takie, kiedy mam wrażenie, że archiwum uważnie mi się przygląda, jakby sprawdzało, czy nadal pamiętam, po co tu wracam i czy wciąż jestem gotów ponosić konsekwencje dostępu, który mi przyznano.
Z czasem człowiek zaczyna rozpoznawać pewne sygnały ostrzegawcze, drobne odstępstwa od rutyny, które nie znajdują odzwierciedlenia w żadnej procedurze, a mimo to zawsze okazują się istotne. Przedmiot odłożony w niewłaściwym miejscu, brakujący podpis, etykieta napisana ręcznie zamiast wydrukowanej. To właśnie dlatego ta kaseta zwróciła moją uwagę szybciej niż powinna, bo choć formalnie niczym się nie wyróżniała, jej obecność była zbyt wyraźna. Jakby ktoś celowo pozostawił ją na widoku, licząc na to, że zostanie zauważona i uruchomi ciąg zdarzeń, których nie da się już zatrzymać. Sala obserwacyjna była przygotowana zgodnie z procedurami, które powstały z myślą o znacznie bardziej spektakularnych anomaliach. Choć w tamtym momencie nikt nie spodziewał się, że to właśnie stary nośnik wideo okaże się jednym z najbardziej wyczerpujących doświadczeń, jakie fundacja miała do zaoferowania. Zapach kurzu, nagrzanego plastiku i starej elektroniki unosił się w powietrzu, a kineskopowy ekran potrzebował chwili, by osiągnąć stabilność obrazu, jakby sam musiał przypomnieć sobie, do czego został stworzony. Kaseta wsunęła się do odtwarzacza z cichym kliknięciem, które brzmiało uspokajająco, niemal domowo, i przez krótką chwilę nic nie zapowiadało, że za moment to poczucie normalności zostanie bezpowrotnie utracone. Na ekranie pojawił się Ronald Reagan, stojący przy mównicy w sali konferencyjnej, której układ i oświetlenie zgadzały się z zachowanymi zapisami historycznymi, a jego głos, gesty i mimika odpowiadały temu, co wielokrotnie analizowano w kontekście zimnej wojny i polityki lat osiemdziesiątych. Przez pierwszą minutę nagranie zachowywało się dokładnie tak, jak należało się spodziewać, oferując widzowi znajomy rytm przemówienia i retorykę, która niegdyś potrafiła mobilizować całe społeczeństwa, aż do chwili, która później stała się punktem odniesienia dla wszystkich kolejnych analiz. Dokładnie po jednej minucie i dziesięciu sekundach sens wypowiedzi zaczął się rozmywać. Nie w sposób gwałtowny czy łatwy do wychwycenia, lecz subtelnie, jakby ktoś stopniowo wykręcał znaczenie z dobrze znanych słów, pozostawiając po sobie zdania poprawne gramatycznie, ale pozbawione kierunku. Reagan mówił dalej, a jego słowa zaczęły przypominać echo przemówienia, które nigdy nie zostało wygłoszone. Zbiór fraz i odniesień, które nie prowadziły do żadnej konkluzji, jakby sam akt przemówienia był ważniejszy niż to, co faktycznie zostaje powiedziane. To wtedy, niemal niezauważalnie, na jego twarzy pojawiło się pierwsze uszkodzenie. Drobne pęknięcie skóry, które nie pasowało do archiwalnego charakteru nagrania, a mimo to było wyraźne i rzeczywiste, istniejące niezależnie od tego, czy ktoś chciał je zauważyć. Publiczność w nagraniu nie zareagowała w żaden sposób, a Reagan kontynuował przemówienie, jakby nic się nie wydarzyło, co samo w sobie było bardziej niepokojące niż sam fakt pojawienia się obrażeń.
Pierwszym odruchem po zakończeniu odtworzenia było cofnięcie taśmy. Próba upewnienia się, że to, co zostało zobaczone, nie było jedynie błędem sprzętu lub złudzeniem wynikającym ze zmęczenia, jednak każda kolejna próba tylko pogłębiała uczucie, że S C P jeden dziewięć osiem jeden nie jest zwykłym zapisem, lecz procesem, który aktywuje się w momencie obserwacji. Drugie odtworzenie rozpoczęło się identycznie jak pierwsze, z tym samym obrazem, tym samym światłem i tym samym punktem przełamania po jednej minucie i dziesięciu sekundach. Ale ciąg dalszy różnił się na tyle wyraźnie, że nie dało się tego zignorować, ponieważ Reagan wypowiadał inne słowa, poruszał inne tematy, a obrażenia, które pojawiały się na jego ciele, miały inny charakter i rozmieszczenie. Przy kolejnych powtórzeniach zauważono, że nagranie zdaje się reagować na sam fakt bycia cofanym, jakby każda próba powrotu do początku wymuszała stworzenie nowej wersji przemówienia, nowej sekwencji zdarzeń i nowego zestawu urazów, które nie miały wspólnego mianownika poza swoją brutalnością i nieadekwatnością do sytuacji. Z czasem obserwatorzy zaczęli zwracać uwagę na szczegóły, które wcześniej umykały uwadze. W tym na postać stojącą w tle, pośród członków otoczenia prezydenta, ubraną w czarną szatę z wysokim, stożkowatym kapturem, której obecność była trudna do jednoznacznego umiejscowienia w strukturze nagrania. Postać ta nie reagowała na to, co działo się na scenie, nie poruszała się i nie zdradzała żadnych oznak świadomości bycia obserwowaną, a mimo to jej obecność była wyczuwalna, jakby przez cały czas znajdowała się w kadrze, tylko wcześniej nikt nie potrafił jej dostrzec lub nie chciał tego zrobić. Każde kolejne odtworzenie przynosiło nowe warianty przemówienia, w których Reagan poruszał tematy nie mające żadnego związku z rzeczywistością roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego, mówiąc o wydarzeniach, które miały dopiero nadejść, oraz o koncepcjach, których nie dało się pogodzić z ludzkim doświadczeniem, a obrażenia, które pojawiały się na jego ciele, stawały się coraz bardziej rozległe i niemożliwe do zignorowania. Innym razem jego wypowiedź przybrała formę chaotycznego monologu, w którym powracały motywy poświęcenia, winy i konieczności poniesienia kosztu, po czym obrażenia pojawiające się na jego ciele zdawały się korespondować z rytmem wypowiedzi, jakby każde kolejne zdanie pozostawiało po sobie fizyczny ślad. Zauważono również, że reakcje publiczności w nagraniu pozostają niezmienne, niezależnie od treści przemówienia i stopnia obrażeń, co prowadziło do hipotezy, że nie są oni faktycznymi uczestnikami wydarzenia, lecz jego integralnym elementem zaprogramowanym na reagowanie w określony sposób bez względu na to, co dzieje się na scenie. W miarę narastania liczby udokumentowanych wariantów coraz trudniej było oprzeć się wrażeniu, że S C P jeden dziewięć osiem jeden nie odtwarza losowych sekwencji, lecz stopniowo bada granice uwagi obserwatora, sprawdzając, jak długo będzie on w stanie oglądać i próbować zrozumieć to, co z definicji nie zostało stworzone do zrozumienia.
Kulminacyjnym momentem w archiwach S C P jeden dziewięć osiem jeden stało się jednak nagranie z dwa tysiące piątego roku, ponieważ po raz pierwszy w historii odtworzeń Reagan nie pojawił się na ekranie, a widzowie zobaczyli jedynie puste podium, puste krzesła i nieruchomy obraz sali konferencyjnej, w której przez długi czas nie wydarzyło się absolutnie nic. Dopiero po upływie kilku minut kamera zbliżyła się do mównicy, a w kadr weszła postać w czarnej szacie, zajmując miejsce, które wcześniej należało do człowieka i pozostając tam w całkowitym bezruchu aż do momentu zakończenia nagrania. Tuż przed przejściem obrazu w statyczny szum na ekranie pojawiły się trzy słowa zapisane w czerwieni, jakby zostały wypalone w samej strukturze obrazu. I see you. Kaseta oznaczona jako S C P jeden dziewięć osiem jeden nie może zostać skopiowana w tradycyjnym sensie, ponieważ wszelkie próby bezpośredniego powielenia zawartości kończą się uzyskaniem pustego zapisu, choć możliwe jest rejestrowanie poszczególnych odtworzeń za pomocą zewnętrznych kamer skierowanych na ekran, co stało się jedyną metodą dokumentowania zmiennych wariantów nagrania. Z biegiem lat taśma ulega postępującej degradacji, która utrudnia analizę obrazu i dźwięku, a jednocześnie nie wpływa na podstawowe właściwości anomalne nośnika, przez co fundacja zaprzestała prób interpretacji treści przemówień i skupiła się wyłącznie na monitorowaniu samego zjawiska. Wewnętrzne notatki sugerują, że S C P jeden dziewięć osiem jeden nie jest już traktowane jako obiekt badawczy, lecz jako byt wymagający stałej obserwacji, ponieważ istnieją przesłanki wskazujące, że relacja między nagraniem a obserwatorem może mieć charakter dwukierunkowy, a sam akt oglądania wpływa na to, co zostaje zarejestrowane. Po zakończeniu procedury kaseta wraca na swoje miejsce w archiwum, na półkę pośród innych nośników, których nie należy odtwarzać bez wyraźnej potrzeby, a światło jarzeniówek pozostaje tak samo chłodne i obojętne jak wcześniej, jakby nic się nie wydarzyło. Zanim opuszczam pomieszczenie, zauważam jednak, że napis na naklejce wygląda nieco inaczej, jakby ktoś poprawił jedną literę albo dodał drobny szczegół, którego wcześniej tam nie było. Choć nie potrafię już stwierdzić, czy to rzeczywista zmiana, czy jedynie konsekwencja tego, co przed chwilą zobaczyłem. Nie sprawdzam tego, ponieważ wiem, że każde kolejne odtworzenie tworzy nową wersję nagrania, a kiedy kaseta zostanie włączona następnym razem, ktoś inny może stanąć przy mównicy, wypowiadając słowa, które jeszcze nie istnieją. A jeśli słyszysz mnie teraz, to znaczy, że i ty zajrzałeś do archiwów, a one, jak już wiemy, potrafią odpowiedzieć spojrzeniem. Jeśli chcesz mieć dostęp do kolejnych zapisów, zanim trafią z powrotem do archiwum, zostaw ślad. Subskrypcja i reakcja mówią mi, że warto tu wracać. Archiwa S C P. Dostęp nie został zakończony.